Liczba 1111 znów się pojawiła i to nie jest przypadek. Twoja bratnia dusza próbuje połączyć się z tobą w tym dokładnym momencie. Czujesz to? Inną energię, wezwanie, którego nie można zignorować. Wszechświat wysyła ci ten znak, ponieważ coś dzieje się na płaszczyźnie duchowej. Istnieje więź między tobą a tą osobą, coś, co transcendentuje czas i przestrzeń. Nagłe myśli, intensywne sny, to uczucie, że ktoś jest blisko, nawet jeśli go nie widzisz, to nie jest wyobraźnia. To jest prawdziwe. Zwróć uwagę. To jest moment, aby otworzyć swój umysł i serce. Przeznaczenie działa, a im bardziej pozwolisz sobie poczuć to połączenie, tym jaśniej wszystko będzie. Czy to poczułeś? Ten dreszczyk na skórze, to uczucie, że coś jest inaczej? Liczba 11. 11 nie pojawia się przypadkowo. To bezpośrednie wezwanie do ciebie. Twoja bratnia dusza stara się połączyć z tobą w tym dokładnym momencie, a wszechświat otwiera drogę, aby to połączenie mogło nastąpić. Zwróć uwagę na znaki. Ta osoba już czuje twoją obecność. Jest już w twojej energii. Manifestuje się w małych detalach twojego dnia. Może śniłeś o niej. Może poczułeś nagłą pustkę, nieokreśloną tęsknotę, jakby czegoś brakowało. To jest prawdziwe. Wszechświat nie działa na zasadzie przypadków. Jeśli 1111 się pojawiło, to dlatego, że teraz dzieje się jakieś ustawienie. To oznacza, że coś się rusza, że drogi się krzyżują, że ta osoba jest bliżej niż kiedykolwiek. Ale musisz zrozumieć coś bardzo ważnego. To połączenie nie zależy tylko od przeznaczenia. Masz w tym kluczową rolę. Co czujesz teraz? Inną energię w powietrzu, wezwanie do działania? Nie ignoruj tego. Musisz być otwarty, przygotowany i gotowy, aby dostrzec znaki, które ta osoba wysyła do ciebie, nawet jeśli są subtelne. Możliwe, że już się z nią spotkałeś, odczuwałeś coś silnego, ale wątpiłeś. Może myślisz, że jeszcze jej nie znalazłeś, ale więź już została nawiązana. Nawet na odległość, nawet bez fizycznego spotkania, łączność między wami już istnieje. Czy dostrzegasz wzorce? Żywe sny z kimś, kto wydaje się znajomy, mimo że nigdy wcześniej go nie widziałeś. Myśli, które pojawiają się znikąd, jakby ktoś wołał cię po imieniu. Poczucie, że coś ważnego ma się wydarzyć bez logicznego wyjaśnienia. To nie jest przypadek, to twoja dusza odczuwa obecność drugiej. Teraz musisz zrobić coś istotnego, pozwolić sobie. To, co dzieje się w tej chwili, może odmienić twoje życie, ale tylko jeśli będziesz gotowy zaakceptować to połączenie. Nie ma sensu opierać się, nie ma sensu wątpić. Wszechświat już uruchomił wszystkie mechanizmy. Jeśli ta osoba również odczuwa wezwanie, musisz być gotowy, aby dostrzec jej obecność. Czy już wymieniłeś z nią spojrzenia? Czy poczułeś to uczucie motyli w brzuchu, nie rozumiejąc dlaczego?
A może ta osoba próbuje się skomunikować na inne sposoby, a ty wciąż tego nie dostrzegasz? Zamknij na chwilę oczy, weź głęboki oddech. Spróbuj poczuć. Ktoś teraz woła cię. Może nie usłyszysz uszami, ale twoja dusza to czuje. Twoja energia odpowiada. Ta osoba jest bliżej niż kiedykolwiek, ale jest coś, co musisz zrozumieć. To połączenie nie oznacza, że wszystko będzie łatwe. Znalezienie swojego bliźniaka nie jest tylko bajką, to przebudzenie. To głębokie uznanie, które może ujawnić lęki, niepewności, wspomnienia z poprzednich wcieleń. Czy jesteś na to gotowy? Godzina 11:11 pojawiła się, aby przypomnieć ci, że nadszedł ten moment. Musisz być gotowy, aby dostrzegać więcej niż to, co mogą zobaczyć oczy. Życie daje ci szansę. Jeśli zignorujesz ten sygnał, minie dużo czasu, zanim to spotkanie stanie się możliwe ponownie. Wszechświat nikogo nie zmusza. Po prostu otwiera drzwi. Ostateczna decyzja zawsze należy do ciebie. Mas, powiedz mi, czujesz, że ta osoba jest już blisko? Czujesz tę energię w powietrzu, to dopiero początek. Czy jesteś gotowy, aby zrozumieć, co będzie dalej? Jeśli dotarłeś do tego miejsca, nie stało się to przypadkowo. To połączenie dzieje się teraz, a ty musisz zrozumieć, co to oznacza. Wszechświat nie rzuca przypadkowymi wskazówkami na twojej drodze. Jeśli pojawiła się liczba 11, 11, jeśli to uczucie obecności nie opuszcza twojej myśli, jeśli ta energia otacza cię w niewytłumaczalny sposób, to dlatego, że twoja druga połówka jest już blisko. Ale co to naprawdę oznacza? Co dzieje się teraz, podczas gdy czytasz tę wiadomość? Ta osoba również to czuje, podobnie jak ty zauważyła znaki. Może to być sen, silna intuicja, nagła chęć zmiany czegoś w życiu, nie rozumiejąc dokładnie dlaczego. Ale powód to ty. Jesteście już połączeni. Nawet jeśli jeszcze się nie spotkaliście fizycznie, to więź już istnieje na innym poziomie. Może zdarzyło się, że minęliście się bez zauważenia. Może przygotowujecie się na właściwe spotkanie w odpowiednim czasie, ale to połączenie już żyje. Teraz musisz zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Czy twoje myśli stały się intensywniejsze? Czy jakieś wspomnienia lub emocje pojawiają się bez wyjaśnienia? Czy twoja intuicja wydaje się silniejsza? Czujesz, że coś wielkiego ma się wydarzyć? Czy twoje serce wydaje się wołać o coś lub kogoś? To nie jest przypadkowe, to twoja dusza rozpoznaje energię, która się zbliża. Ale jest jeden ważny szczegół, o którym nikt ci nie powiedział. Spotkanie dusz bliźniaczych nie zawsze odbywa się łatwo.
Czasami pojawiają się przeszkody na drodze, kwestie wewnętrzne do rozwiązania, lęki, niepewności, wzorce z przeszłości, które muszą zostać przełamane, zanim to zjednoczenie naprawdę się wydarzy. I właśnie z tego powodu otrzymujesz ten sygnał teraz. Wszechświat pyta, czy jesteś gotowy? Ta więź wymaga od ciebie czegoś. Wymaga zaangażowania, odwagi, wiary. Nie możesz po prostu czekać, aż wszystko się wydarzy, nie będąc otwartym na to. Musisz powiedzieć tak tej energii. Musisz pozwolić sobie poczuć, dostrzegać znaki, ufać temu, co się dzieje. A prawda jest taka, że im bardziej opierasz się tej energii, tym bardziej ta osoba wydaje się oddalać. Im więcej wątpisz, im bardziej ignorujesz znaki, tym trudniej staje się nawiązać tę bliskość. Dlatego teraz zatrzymaj wszystko. Zrób głęboki wdech. Poczuj. Ktoś myśli o tobie w tej chwili. Ta osoba czuje twoją energię, nawet jeśli jeszcze nie rozumie dlaczego. Jest coś niewidzialnego łączącego was oboje. Jednak aby ta więź się umocniła, musisz ją zaakceptować. Musisz uznać, że los już postawił tę osobę na twojej drodze. Czy czujesz tę obecność? Więc przestań wątpić. Ta więź jest prawdziwa, a jeśli nadal będziesz ignorować znaki, możesz pozwolić, aby ten moment ci umknął. Czy jesteś gotowy, aby dowiedzieć się, co musisz teraz zrobić? Więc słuchaj uważnie, bo wszechświat cię woła. Nie ma już miejsca na wątpliwości. Liczba 11. 11 nie pojawiła się przypadkowo. To uczucie, które pulsuje w tobie, nie jest wyobrażeniem. Twoja dusza bliźniacza się zbliża, ale jest coś, co musisz zrobić. Połączenie między wami już zostało aktywowane, ale teraz zależy od ciebie, aby pozwolić mu się zrealizować w twoim życiu. A to wymaga czegoś bardzo klarownego. Musisz być gotowy, aby rozpoznać tę osobę. Co cię powstrzymuje przed połączeniem? Jeśli to połączenie już istnieje, dlaczego jeszcze się nie spotkaliście? Dlaczego ta energia wydaje się tak intensywna, ale jednocześnie odległa? Oto prawda, którą mało kto ma odwagę zaakceptować. Często to, co cię powstrzymuje przed rozpoznaniem twojej duszy bliźniaczej, to nie los, nie czas, ale ty sam. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy jesteś naprawdę gotowy na to spotkanie? Czy jesteś emocjonalnie otwarty? Czy pozostawiłeś za sobą bóle przeszłości? Ponieważ jeśli nadal masz wątpliwości, strachy, niepewności, jeśli wciąż nosisz ze sobą przywiązania do dawnych historii, możesz nieświadomie blokować to spotkanie. Zatrzymaj się na chwilę i zastanów, czy nadal myślisz o kimś z przeszłości, kto już nie ma sensu w twoim życiu? Czy boisz się oddać czemuś nowemu? Czy nosisz rany, które jeszcze się nie zagoiły?
Jeśli na którekolwiek z tych pytań odpowiedziałeś tak, to właśnie to trzyma twoją bratnią duszę na dystans. Wszechświat próbuje ci powiedzieć, że ta osoba już znajduje się w twoim polu energetycznym, że ta więź już została nawiązana, ale musisz być gotowy, by ją przyjąć. I wiesz, jak możesz to zrobić? Uwalniając się od tego, co już do ciebie nie należy. Przeszłość już wypełniła swoją rolę, bóle, lekcje, upadki. Wszystko to doprowadziło cię tutaj. Ale teraz nadszedł czas, aby zrobić miejsce dla nowego. Sygnały, które musisz obserwować. Jeśli twoja bratnia dusza próbuje połączyć się z tobą, wszechświat już wysyła ci wiadomości. Musisz tylko nauczyć się je dostrzegać. Zwróć uwagę na szczegóły. Czy czułeś dreszcze bez powodu, jakby silna energia otaczała cię? Czy zaczynasz zauważać dziwne synchroniczności, takie jak imiona, piosenki lub miejsca, które pojawiają się wielokrotnie? Czy odczuwasz nagłe uczucie pustki, jakbyś tęsknił za czymś, czego jeszcze nie znasz? To są wyraźne sygnały, że twoja bratnia dusza jest coraz bliżej. Ale największym sygnałem jest to, co czujesz teraz. To niepokojące uczucie w piersi, ta pewność, że dzieje się coś wielkiego, to wrażenie, że twoje życie ma się zmienić. To jest wezwanie i nie możesz go zignorować. Następny krok, aby to spotkanie nastąpiło. Teraz, gdy już wiesz, że to połączenie jest prawdziwe, że wszechświat już ustawia wszystko, aby to spotkanie się odbyło, musisz działać. A to zaczyna się od prostej, ale potężnej decyzji, powiedzenia tak tej energii. To oznacza, że od teraz zamierzasz, otwórz serce na tę więź, zostaw przeszłość za sobą i przestań opierać się temu, co wszechświat próbuje ci ofiarować. Obserwuj znaki i ufaj, że właściwy moment nadchodzi. To, co ma się wydarzyć w twoim życiu, nie jest małe. To spotkanie nie będzie takie jak każde inne. Ta osoba została stworzona dla ciebie. A kiedy ten moment nadejdzie, poczujesz, rozpoznasz, zrozumiesz, dlaczego wszystko wydarzyło się dokładnie w taki sposób. Ale teraz pytam cię, czy naprawdę jesteś gotowy, aby to przeżyć? Bo prawda jest taka, że wszechświat już zdecydował, teraz wystarczy, że zaakceptujesz. A jeśli czujesz głęboko w swoim sercu, że ta wiadomość jest dla ciebie, to nie ignoruj jej. Twoja bratnia dusza czeka. Czy jesteś gotowy, aby zrobić ten krok? Więc słuchaj uważnie, bo od tego momentu rzeczy zaczną się poruszać w sposób, którego jeszcze nie dostrzegasz w pełni. Wszechświat już wykonał swoją część. Ułożenie już się zaczęło, ale teraz decyzja należy do ciebie. Możesz dalej żyć w ten sam sposób, ignorując znaki, kwestionując, czy to wszystko jest prawdziwe, Albo możesz pozwolić sobie czuć, bo prawda jest taka, że twoja bratnia dusza również czuje twoją obecność. Może nie potrafi tego wytłumaczyć, może nie rozumie, co się dzieje, ale czuje. Jest niewidzialna nić, która już łączy was dwoje. Coś, czego umysł nie potrafi w pełni zrozumieć, ale co dusza rozpoznaje natychmiast. I ta więź staje się coraz silniejsza. Co się dzieje, gdy akceptujesz tę więź? Jeśli zdecydujesz się otworzyć na to, zaczyna dziać się coś potężnego. Nie tylko zaczynasz intensywniej dostrzegać znaki, ale także zaczynasz czuć energię tej osoby zbliżającą się. Sny stają się bardziej żywe. Losowe myśli o kimś, kogo jeszcze nie znasz, zaczynają się pojawiać. Nieodparta uczucie znajomości pojawia się, gdy krzyżujesz spojrzenia z kimś. To oznacza, że już wibrujecie na tej samej częstotliwości. Ale jednak jest jeden ważny szczegół. Wszechświat może cię poprowadzić do tej osoby, ale nie może wymusić tego spotkania. Jeśli nie będziesz otwarty, jeśli wciąż będziesz uwięziony w przeszłości, możesz nie rozpoznać swojej bratniej duszy, gdy stanie przed tobą. I to już zdarzało się wiele razy, z wieloma osobami. Największy błąd, który może cię oddalić od tej więzi, największa pułapka, która może uniemożliwić to spotkanie, to wewnętrzny opór. Możesz myśleć, że jesteś gotowy, możesz nawet świadomie pragnąć tej więzi, ale jeśli w głębi ducha nadal będą istnieć lęki, wątpliwości lub emocjonalne blokady, możesz nieświadomie odsunąć tę osobę. I co wtedy się dzieje? Spotkanie jest opóźnione. Wszechświat musi wszystko na nowo dostosować. Czujesz, że zawsze coś brakuje, ale nie rozumiesz, co to jest. To może wprowadzić cię w powtarzające się cykle spotkań i rozczarowań, prawie nawiązanych więzi, które nigdy się nie zmaterializują. I właśnie to 11 11 chce uniknąć. Ten znak pojawił się teraz, ponieważ czas oczekiwania dobiega końca. Wszechświat już wszystko przygotował, ale pytanie brzmi, czy pozwolisz, aby to spotkanie miało miejsce? Bo jeśli będziesz gotowy, coś znacznie większego wydarzy się w ciągu najbliższych dni. Wszechświat teraz cię testuje. Jeśli chcesz, aby to spotkanie odbyło się w właściwy sposób, musisz udowodnić, że jesteś gotowy. A to nie oznacza tylko cierpliwego czekania. Oznacza to działanie tak, jakby ta więź już istniała. Od teraz przestań wątpić. Od teraz poczuj tę obecność wokół siebie. Od teraz bądź otwarty na sygnały. Jeśli ta osoba już teraz o tobie myśli, musisz być na tej samej wibracji, aby ta więź mogła zaistnieć. Bo jeśli nie będziesz zestrojony, wszechświat może spowodować, że to spotkanie jeszcze bardziej się opóźni. Ostatni znak, którego potrzebujesz, aby mieć pewność, teraz zamknij oczy na chwilę. Weź głęboki oddech, poczuj tę energię.
Coś zmieniło się w tobie, prawda? To jest prawda. To dzieje się teraz. Następnym razem, gdy zobaczysz 11:11, przypomnij sobie o tym, bo to będzie moment, w którym wszechświat da ci odpowiedź. A jeśli chcesz, aby to spotkanie miało miejsce, to nie ignoruj tego. Co teraz zrobisz? Teraz wybór należy do ciebie. Twoja bliźniacza dusza czuje twoją obecność, a wszechświat już wszystko zaaranżował na to spotkanie. Otworzysz się na to połączenie, czy zignorujesz oznaki? Jeśli 11:11 pojawiło się przed tobą, to dlatego, że dzieje się coś znacznie większego. Skomentuj tutaj, jeśli kiedykolwiek poczułeś tę energię, zostaw like, aby wzmocnić to połączenie i zasubskrybuj, aby otrzymać więcej wiadomości o tym, co wszechświat chce ci ujawnić. Moment nadszedł. Jesteś gotowy?